Siemaneczko widzu, jeżeli jeszcze nie wiesz, na sam start przed rozpoczęciem tego filmu przypomnę Ci, że na moim kanale jest organizowany konkurs na 6 Nawaja Knife. Wszystkie informacje potrzebne do zgarnięcia tych kosek znajdziesz w opisie. Tobie życzę powodzenia, no i samych wygranych. Lecimy z materiałem. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu. Na sam start przypomnę Wam, że wchodząc w pierwsze linki w opisie otrzymujecie 4 zł oraz 20% bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie, tak jak Wam wspomniałem, do skrzyneczki najdroższej z eventu Black Week. Jest to skrzyneczka Hot Price. Skrzyneczka kosztuje 1700 zł, także ją sobie dzisiaj otworzymy. No i zobaczymy sobie, co tam będzie z niej. W sensie jedna skrzyneczka kosztuje 340, a otwarcie 5 skrzyneczek będzie kosztowało nas 1700 zł. Także sprawdźmy sobie, co z niej będzie lecieć. Pierwsze otwarcie mamy 1 do 0, drugie otwarcie już trochę gorsze i mamy już 1 do 1. 2700, dobra, czyli idzie nam to teraz fajnie. 2 do 1 mamy, gucik, ale sam gucik nam profitu niestety nie da, także 2 do 2. 2 do 2 i lecimy sobie. Okej, 3 do 2. Mocna ta skrzyneczka, wam powiem. I diamenciki się fajnie nabijają, żeby później je wykorzystać eventowo. A tutaj mamy Royal Dropa. To może oznaczać tylko jedno. Jakiś piękny nóż. Dopplerek Sapphire. Ojejku. Ojejku, no to to jest coś niesamowitego, wam powiem, widzowie. Coś pięknego i niesamowitego. 4 do 3, także lecimy sobie i zobaczmy sobie, co tam będzie z tego dalej nam leciało. 4-4. Bardzo wyrównana to będzie bitewka, mi się wydaje, o tych 10 punkcików. No bo tutaj tak naprawdę dwa skinki i mamy już coś ciekawego. Gucik, tutaj czerwone, 1700, no i 5 do 5. 5 do 5, także lecimy sobie i zobaczmy sobie, z gucik jest gloczek, czyli jest 6 do 5. Dobra, fajna ta skrzyneczka Hot Price, podoba mi się strasznie. Ale czy coś jeszcze nam tutaj sypnie? 6-6, no dobra. Strasznie wyrównana też swoją drogą. Nie dość, że fajna i potrafi sypnąć proficikiem, to i wyrównana. 6-7. Więc zobaczmy sobie, co tym razem. 3 czerwone. 6-8. No niestety bez szału tym razem pod względem profitu. Więc unlucky 6-9 i zobaczmy sobie, czy coś jeszcze nam wyleci. No niestety 6 do 10. No ciężko będzie tutaj zrobić jakąś grubą bitwę na Jokerze z tą skrzyneczką, bo ona kosztuje 6200, 6025. Więc może zróbmy sobie 20 skrzyneczek na Underdogu za 6000 zł. Czemu nie? Czemu nie? We wczorajszym odcineczku klasyczek nam siadł. To dzisiaj spróbujemy sobie Underdoga. Lecimy sobie 20 skrzyneczek, widzowie. No i zobaczmy sobie, jaka będzie ich zawartość. Zaczynamy sobie od czego? Od Frontside Misty, ale teraz dropi nam już Gucik, który no nam nie ułatwi sprawy. Za to mamy teraz od bota Nitro jakiś nożyk. Są to dopplerki Phase dwójeczki, ok. Czyli Nitro nas wyprzedził, Buła nas będzie gonił, a bot Troll na razie zostaje w miejscu, ale mi się wydaje, że to jest tylko kwestia paru otwarć. Mamy jeszcze 15 skrzyneczek do otwarcia, także ktoś nas zaraz tutaj dogoni. O, powolutku, bo troll nas goni. W sumie zaraz wszyscy będziemy razem. Ja dropię sobie gloczka. Także jeżeli on będzie w dobrym stanie, no to trochę lipa, ale jeżeli będzie w słabym, no trochę no, lepiej, ale niestety jak widać. Ok, tutaj mamy, ok, dwa gloki. I tak naprawdę bot troll znowu nam zostaje, żeby nas tak mógł gonić. W sumie bot buła też troszkę nam odstaje. Byle nie Royal Drop i będzie dobrze, no nie? Bot troll by sobie mógł dropnąć jakiegoś Royal Dropa i bot buła, żebyśmy się zrównali tak mniej więcej. Bo jak ja zaraz dropnę Royal Dropa, no to będzie lipa. Okej, bot buła nas wyprzedził, to może teraz bot troll. No i znowu wracamy do bota buły. No bo troll musiałby coś dropnąć. O, na przykład taki gucik, spoko. 5, 6 skrzyneczek do końca, ja dropię sobie gloczka. No nie wierzę w to, ale to jest unlucky. Raz tak, raz tak. I bot buła znowu nas goni, ale bot troll zostaje z tyłu. I czy on to jakoś odrobi, czy jednak nie? Trzy skrzyneczki do końca. Dwie skrzyneczki do końca. Nie wygląda to za optymistycznie, niestety. No ale dobra, poczekajmy sobie jeszcze. Może ostatnia skrzyneczka, jakieś zbawienie? No niestety nie. Także no, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Życzę spokojnego wieczoru i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siemaneczko!